Witam po przerwie. W drugiej części, zgodnie z zapowiedzią, będziemy mówili o memach internetowych, które wykroczyły poza swój wirtualny obszar i przeniosły się do rzeczywistości. Wciąż jest ze mną Janek Urbanowicz. Janku, w pierwszej części mówiliśmy o forfiterze. Chciałem pomówić o legendarnym pedoberze.
I pewnie jeżeli mamy mówić o przenoszeniu do realnego świata, to chcesz pomówić o y, zimowych Igrzyskach Olimpijskich.
Między innymi, między innymi, może dla widzów, którzy nie wiedzą, pedobear to taki z pozoru sympatyczny niedźwiadek, który, jak sama nazwa wskazuje, no jest dosyć kontrowersyjny. Ktoś dla żartu wrzucił, e, wrzucił tego pedobera do loga Igrzysk Olimpijskich w Sydney, o czym wspomniałeś, w którym były inne takie sympatyczne zwierzątka i nieświadomy niczego dziennikarz wykorzystał to logo znalezione w internecie, wszystko poszło do gazety, poszło w świat, mem zaczął się rozprzestrzeniać. Jak myślisz, dlaczego, mm, dlaczego takie rzeczy są w stanie się przedostać do prasy i nikt tego nie sprawdza? Jak to jest możliwe?
Ale to był, to był właśnie taki... Ja, e, <clears throat> ja myślę, że w tamtym czasie, gdybym e, był na miejscu tego dziennikarza, to sam mógłbym się o tym, w tym nie zorientować, bo on tak idealnie pasował do tych zwierzątek, które tam były.
No to prawda, to prawda.
Poza tym wtedy...
Zresztą słuchajcie, sami zobaczcie, jak to wygląda. No, mów dalej.
Poza tym te, te, te memy jeszcze nie były wtedy tak popularne, samo zjawisko memów jeszcze wtedy chyba nie było aż tak rozpowszechnione, więc mogli niektórzy sobie naprawdę nie zdawać sprawy, że istnieje coś takiego.
No, zawsze łatwiej wrzucić niż sprawdzić, natomiast ten, ten sympatyczny niedźwiadek pojawiał się w wielu innych miejscach. Jakiś czas temu mój znajomy wkleił na Facebooka zdjęcie z przedszkolem, yy, które miało no, jakąś tam nazwę, której nie pamiętam, i właśnie w logo tego pięknego niedźwiadka.
Ja tak, jeśli mówimy już o czymś, co się tak, może to nie do końca tak się w taki sposób się przenosi moim zdaniem do takiego naszego realnego życia, ale ten mem z Hitlerem, jak Hitler, Hitler się dowiaduje od swoich współpracowników o czymś tam.
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
No melanż z, Hitler, melanż z Hitlerem, już szybciej mówię niż myślę. Mem z Hitlerem też się przeniósł do życia, bo w Warszawie, nie, nie wiem, czy to była jedna impreza, czy cała seria, ale było coś takiego jak melanż ostateczny i pamiętam plakaty właśnie z Hitlerem w tych okularkach.
Mi chodziło też o to, że przeróbki tego, tego mema tak doskonale ukazują różne, różne absurdy w naszej rzeczywistości.
Mhm.
Na przykład jak Hitler dostaje rachunek od pewnej sieci komórkowej i tak Wkurzał się ten Hitler na to, co zazwyczaj się ludzie wkurzają, jak dostają rachunki telefoniczne.
Mhm. Dobrze, do czego zmierzam? Powiedz mi, czy sądzisz, że mem może być narzędziem marketingowym?
Jasne. To jest y, zwłaszcza, że zwłaszcza jeśli chcemy dotrzeć do ludzi młodych, bo głównie, nie może tak przesadzę jak głównie, ale y, młodzi ludzie w internecie siedzą, oni są zazwyczaj najbardziej na bieżąco z tym, y, z tymi memami. Jeżeli widzą jakąś markę, która tego mema wykorzystuje, to są bardziej chętni się zainteresować tą marką.
Mhm. A jakbyś wskazał taki, <laughs> sorry, muszę cię o to zapytać, najgłupszy mem, jaki widziałeś w ostatnim czasie?
W ostatnim czasie, no to to, co, czego ty nie lubisz, czyli y, co ja paczę, to, <laughs> to jest strasznie głupie.
Jezu, nie znoszę tego. Nie znoszę tego. Ja za to jestem fanem puchałkę i prosiałkę, lubię to na fejsie, naprawdę. Strasznie absurdalne. No ale weźmy właśnie takie memy. Czy, czy to jest twoim zdaniem, czy to ma potencjał marketingowy, czy to tylko określone memy?
Niektóre myślę, że jak najbardziej. Oczywiście nie mówię o jakichś takich totalnie głupich, bo pewnie niektóre marki nie chciałyby sobie pozwolić na to, żeby były z takimi naprawdę mega głupotami kojarzone, ale niektóre jasne.
Mhm. Mhm.
No tak jak mieliśmy właśnie ten przykład tego forfitera, no tutaj tą knajpę mamy niedaleko, niby malutka jakaś knajpa, ale młodzi ludzie na pewno myślą, o forfiter, kurczaki, no to musimy iść spróbować.
Przypominam ci, że sami się raz na to nabraliśmy.
Tak.
Właśnie, nasz kolega zza kamery nam tutaj powiedział, my ośmieszyliśmy się, że o tym nie wspomnieliśmy. Dziękujemy, Mikołaju. Chuck Norris to jest przecież najwspanialszy przykład, jak mem internetowy przerodził się w wielką, wielką...
I to,
Zrobił z Chucka Norrisa wielką postać. No to aktor zawsze był znany, ale, ale to wszystko, prawda?
no tak, powrócił nam teraz w reklamie banku, a patrz, że przecież ten mem jest już...
Tak. Ten pan ma ponad siedemdziesiąt lat przecież już z tego, co się orientuję.
No tak, ale sam mem przecież jeszcze jest stary z tym Chuckiem Norrisem, te dowcipy o Chucku Norrisie to, to, to jest, nie wiem, sprzed paru lat, a cały czas to jest aktualne.
Tak, mamy stary. Ale on jest wiecznie żywy z drugiej strony też.
To może trochę już nie, nie, aż nie jest, nie jest tak często powtarzane, ale, ale nadal, tak samo jak był właśnie dowcip o Chucku Norrisie u nas były o twojej starej.
Ale z twoją starą nie widziałem reklamy. A ty widziałeś?
Nie, ale tak mi się przypomniało po prostu. A propos dowcipów o Chucku Norrisie.
Może kiedyś widziałem z drugiej strony.
Wracając do Chucka Norrisa, <laughs> jest to właśnie fenomenalne zjawisko tego, jak można postać już wcześniej legendarną, która obrosła jeszcze nową legendę właśnie w tym internecie, wykorzystać do reklamy. No, kapitalny pomysł.
Słuchajcie, twórzcie memy. Może ktoś je wykorzysta w reklamie. Dzięki za to, że oglądaliście ten dosyć specyficzny odcinek. My idziemy dalej oglądać głupoty. Ja muszę zobaczyć nowy odcinek Puchałkę. Cześć, do zobaczenia za tydzień.
Dzięki.